Serdecznie witam kolegów, hodowców, nie tylko oglądających mój filmik. Pewnie dwieście wyświetleń zrobi. Proszę o łapki w górę i komentarze, bo chcemy mieć lepsze pozycjonowanie. Dobra, a dzisiaj co? Po świętach gołąbki białe i te taty dresze białe pocztowe, ciemne widynki. To rozpuści i zobaczymy, co będzie. A moje lotniki co? Już zrobiłem spis. Wczoraj tatę poprosiłem, mówię, chodź zrobimy, spiszemy całe towarzystwo. Na razie wstępnie, żeby ustalić, co idzie na loty już w kolejnym roku, co zostaje. Samiczka dziewięć osiem cztery zostaje przeniesiona do rozpłodu. Niby kilka lat, ale fajnie widzę, że po niej zaczynają się młode pokazywać. Tu samce rozdzielone. Młode się pokazywać, pora się też pobawić. Mm. Ona raz inne samce, zobaczymy, co wyjdzie. Roczne gołąbków jest pięćdziesiąt pięć. Polatamy w tym roku mocniej. Mnie naszły myśli do powrotu lotowania, tak jak w dziewiętnastym roku, czyli mocno z pewnymi preparatami. Zobaczycie na filmikach, bo będę to pokazywał. Samce rozpłodowe sobie siedzą. Już pewne pary poszły do parowań. Yy, Właśnie, pewne produkty muszę wrócić z nimi, pewne chyba odstawić. Pomału kombinuję nad zmianami w gołębnikach, czyli przebudowanie wolierek, może zrobienie inaczej tych koszy, tego wszystkiego, żeby też było ciekawiej. I tyle ciekawiej, co inaczej, bo też zauważam, że trochę trzeba przerobić. Na przykład zamiast tego myślę nad zwykłą deską, tą obiciową, nie wiem, albo wełną, albo czymś w środku i znowu sklejka. Trzeba coś zmieniać, remontować. Bo gołębniki już jak wam pokażę, już będzie miał dziesięć lat. Trzeba coś zmienić. Poprzerabiać tu, a pomyśleć, widzę co ja. A co do lotników. Lotniki siedzą już chyba piąty czy szósty dzień na mm, karmie. No dobra, nie na karmie, tylko siedzą na metodzie Barytka chyba Morela, czyli Morgold i Kautyl mix dostają i zaczyna się, jednak poprawiają się, kał się poprawia i zobaczymy, co dalej. Jest fajny, zwarty, a to moje roczniaki. Ja jeszcze muszę się wyjajczyć. Co samica, co jest samiec. trzydzieści sześć sztuk. Chyba najwięcej w historii całej, dotychczasowej historii hodowli, że trzydzieści sześć roczniaków idzie na loty. Dostałem po mutku.
Wykarmią, pójdą i będziemy dalej. Połowę to są, ostatnio, ostatnio dostałem e, rodowody, to są Red Bullansy. Fajne od pana Pietrzaka się okazało, czyli pan, który lotował na długich dystansach. No, zobaczymy, jak mi się sprawdzą. Nie mówię, że źle, nie mówię, że dobrze. Trzeba będzie coś. Coś trzeba budować, bo owszem, mamy tą swoją Kaśkę sto pięćdziesiąt siedem. Pokazuje się po niej kilka sztuk, kilka dziewczyn. To chyba na dole samice. To chyba same samice. Łaciate samice. Pokazują się i nawet jak biją teraz im rodowody, to uzupełniają wszystko. Mówię, to jest tu. Muszę poprzeglądać swoje gołębie rozpłodowe. Się okazuje, że samica, którą chciałem wywalić, ma, <clears throat> którą chciałem wywalić, ma kilka, kilka jej dzieci u niej lata. No na przykład ta osiem cztery, co wycofuje, jest jej córką, więc jest ciekawie. Nie wiem, czy nie wycofam też jej siostry pięć pięć. Muszę pomyśleć i z ojcem się naradzić. I tak. osiem trzydzieści, a ja się z wami żegnam. Cześć.